Za chwilę powiem Ci, w jaki sposób sprawdzonymi naukowymi metodami możesz stworzyć nowy nawyk, natomiast na początek drobne oświadczenie. Jeśli ktokolwiek powie Ci, że istnieje jakiś prosty, pięciominutowy sposób TikTokowy na to, żeby natychmiast osiągnąć wspaniałe efekty, wiedz od razu, że są to kompletne bzdury, ponieważ nad tym naprawdę trzeba się napracować i nauka jest tutaj absolutnie pewna tego, że trwa to kilkanaście, kilkadziesiąt dni. Według różnych badań tworzenie nowego nawyku to jest od dwudziestu jeden dni nawet do kilku miesięcy, natomiast proces ten można sobie ułatwić w bardzo prosty sposób. Otóż jeśli masz jakiś nawyk konkretny, na przykład chcesz czytać codziennie pół godziny, to najlepiej ten nawyk jest zakotwiczyć w czymś, co już i tak robisz codziennie, czyli na przykład po śniadaniu zawsze pół godziny przeznaczasz na książkę. W ten sposób jest to tak zwane kotwiczenie. Można zakotwiczyć nowy nawyk do istniejącego już innego nawyku. Niestety musisz przesiedzieć swoje, musisz włożyć w to pracę. Jak się za to zabrać? I znowuż na to nie ma jakiejś prostej recepty. Musisz siadać, zmuszać się do tego i w ten sposób kreować nowy nawyk. Nie ma innej drogi na skróty. Obserwuj mnie po więcej prawdziwej, naukowej psychologii.